Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie, bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Kolejny dzień Adwentu za nami, dziś wtorek, czwartego grudnia. Rozważamy słowa Ewangelii według świętego Łukasza, dziesiąty rozdział, wersety dwadzieścia jeden dwadzieścia cztery. A ja skupiłem się dzisiaj na konkretnym akapicie. Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Tak, dzisiaj możemy rozważać Słowo Boże, uczestniczyć w Najświętszej Eucharystii, korzystać z sakramentu pokuty. I wszędzie kapłani Boży mają dla nas słowo, słowo Jezusa. W czasie Eucharystii, kiedy słuchamy Słowa Bożego, kiedy, kiedy je rozważamy, w czasie sakramentu pokuty, kiedy kapłan daje nam stosowną naukę do tego, aby się poprawić i nawrócić. I szczęśliwe nasze oczy, które widzą to, co właśnie my widzimy, mówi Jezus do nas, bo patrzymy na Eucharystię, patrzymy na Jezusa Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Przystępujemy, przystępujemy do sakramentu pokuty, gdzie spotykamy się z Jezusem Chrystusem, który przebacza nam grzech, leczy nasze serca. Ale również możemy się modlić, rozmawiać. Chrystus jest obecny, gdzie, gdzie dwóch lub trzech jest obecnych w moje imię, tam ja jestem obecny pośród nich. Wszystkie wspólnoty, które obecnie działają w Kościele, w których w życiu których możemy uczestniczyć konkretnie i czynnie. Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Jezus patrzył o wiele bardziej do przodu, o wiele bardziej widział nasze dzisiejsze czasy, widział twoje życie konkretnie.
Czy korzystasz z tego wszystkiego, o czym Jezus mówił? Czy jesteś szczęśliwy? Czy szczęśliwe są Twoje oczy? Czy patrzą na Eucharystię? Czy patrzą na Jezusa Chrystusa, który ciągle przychodzi, by Ciebie wspierać, by Tobie pomagać? Rozważ jeszcze raz słowa tej Ewangelii dzisiejszej, by zrozumieć i pojąć, a również rozważyć, czy tak naprawdę moje oczy są szczęśliwe z tego, na co patrzą. A może nie patrzą na to, co Jezus Tobie przynosi, co przygotowuje, a może nie widzą tego i jesteś nieszczęśliwy. Warto się nad tym zastanowić.